Mówicie, że Team X o mnie brzydko mówi? Nie, nie, nie Patrycja Moczan, Team X. Pewnie ten odcinek.
Cześć
Mówicie, że Patrycja mi złamie serce.
wszystkim! Dzisiaj nagrywamy
Nie no wiecie, ja się nie dziwię, że nie lubią mnie. Bo ja tam źle o nich mówię, to tak już jest.
format, który Monia kocha najbardziej.
Tak!
Jak ja się Tak, dokładnie.
Mary Kill! Jak ja się dowiedziałam, co jest, nie pamiętam.
Nagrywamy to na kanał taki odcinek, ale...
Ja w sumie teraz bym się zastanowiła, czy nie Mary. No, a
Słuchajcie, ja nie wiem, jak to... No ja
też będzie Blowek kill i Jaś fuck. Jaka cisza!
Jasiu jest zajęty.
A ja chyba
Już patrzę. No i po co spoilerujesz, Marcin?
Mary Stewart.
On po prostu tak dla zasady tutaj.
Tak,
Naruciak, Mary. To jest takie Fame MMA teraz zestawienie, nie?
Zestawianko.
No, Filip jest na Fame MMA.
Mhm.
Mój mózg, jak go wczoraj zobaczyłam na konferencji.
No ja też, on tak wchodzi, a ja tak.
A to jest w ogóle chyba pierwszy TikToker, który
Serio.
O, że wczoraj zobaczyła na konferencji, czyli nagrywają, mają nagrane prawie 2 tygodnie na zapas. O, to nieźle.
Tak, ale trzymamy kciuki, bo
jest na Fame MMA, nie?
Mocne.
jakby my jesteśmy
Tak.
No nie ma pranków z Brazylii, bo nie nagrałem.
jakby wywodzimy się z TikToka, więc to jest TikToker i w sumie trzymamy kciuki.
Ja trzymam na maksa kciuki za Filipa.
Serio, no?
No dobra, no to ja mogę tutaj zacząć. Mamy Filipa, Wardęgę i Błoński. To jest przetrudny wybór w ogóle.
To jest mega trudny
Dla mnie,
No.
wybór.
nie wiem. W sensie no, Wardęga kill. Jakby <laughs> tak wyszło. Co ja mam teraz powiedzieć? Co ja mam teraz wybrać? No jakby wiecie, o co chodzi. No Kacper, no fuck, no i Mary będzie Zabielski, no. Bo Zabielski znowu taki miły
<laughs> Jesteś zgorzkniały, bo masz dowody na Fame, ale jednak milczysz, bo się sprzedałeś. Fame ma oczernił Pawłowskiego, a ty cisza. Sprzedałeś się za frajer, bo dobrze wiesz, ile dostała Masti i inni. <laughs> Okej. <clears throat> Niechaj i tak będzie. Myślę, że jako jedyny z wszystkich zawodników potrafię, co było widać też na Cage'u, nie lizać dupy federacji, tylko mieć własny mózg. Więc uważam, że zarzucanie mi czegoś takiego to jest kurwa no trochę brak rozumu. Ale myślę, że to nie pisał Ozdóbka, bo Ozdóbka to jeszcze by coś napisał typu... Czekajcie, jaki on ma styl.
To ja jestem pierdolnięty? <laughs> Czy coś takiego? Nie, ja to wolę nie przyzywać imienia ozdóbki, bo mnie oznacza co 4 dni na Facebooku pod jakimiś postami kompletnie niezwiązanymi ze mną, że ja już nie wiem, co się dzieje czasem.
Jest strasznie kulturalny, z tego co ja pamiętam.
No, to prawda. Ja niestety muszę Kacpra kill, bo jest jakby, no, jest zajęty, tak? Przez Nikę.
Jak większość osób w tym
No właśnie nie znikają, wiesz? Nie znikają. Już też właśnie liczyłem, że znikną same, ale nie. A to kurde jest sporo przeklikania i tak klikam, klikam, wkurwia mnie to niesamowicie, że to trzeba ręcznie usuwać. Dlatego teraz będzie na prywatne, nie? Żeby już nikt mi nie mógł <laughs> kupić tego. Wkurwia to strasznie, bo to rozpierdala tego Instagrama, nie? Po to założyłem nowy, bo na starym miałem słabą aktywność, a teraz ktoś mi robi w ten sposób. Jeszcze tam spoko, jakby ktoś kupił 300, to luz, usunę to tam, nie wiem, w godzinę, ale jak ktoś kupuje 3000, 4000, to ja pierdolę. Ale dzisiaj już sobie ogarnąłem, że makro takie po prostu na telefon, na Androida się zaloguję, że makro, nie? Że ja tylko ustawię jakby sekwencję klikania i to będzie się samo usuwało. Więc nie będę miał aż tyle roboty. Do usług, Klaudia, trzymaj się.
tutaj
No wiem, ale
No,
wyborze.
jednak...
ja chciałam powiedzieć, że ja totalnie na to nie patrzę, bo ja nawet nie
Ale
No
kojarzę,
ja też
ja właśnie...
kto jest zajęty, kto nie.
na to nie patrzę, ale ona jakby ich zna blisko, więc jakby...
No wiem, to też inna sytuacja.
Tak, właśnie ja też na to nie patrzę, bo większość ma tej dziewczyny, ale po prostu no, to jest jakby chłopak mojej przyjaciółki, no nieważne, po prostu Kacper Kill, chociaż go lubię. Wardęga Kill również. Zabielski Mary.
Nie wiem, o co biega i mnie. Bo co, bo się źle wypowiedziałem o Teamie X, to trzeba już mnie zabijać? Chyba nie jestem taki najgorszy, co? Nie wiem, nikt mnie nie lubi z tego Teamu X. No kurde, są spierdoleni, nie? No to się mówi po prostu wprost. Nie można komuś dokuczać za bycie szczerym. Każdy, kto ma więcej niż 13 lat, uważa podobnie, nie? Że jednak ten Team X nowy, no to kiepściutko. No i nieładnie, nie? Nie podoba mi się to, że mnie tak atakują. No widziałem, jak ten Bitcoin fajnie poszedł pod ten w górę. Idę w poniedziałek do banku, robię sobie konto SEPA, bo już mnie to zaczyna irytować. Ale 80% już mamy jakby zarobku, nie? Z bitcoinów.
Bo on jest trochę taki nieogarnięty, ale mimo wszystko jest miły i myślę, że Mary z nim tak najlepiej. No i fuck, Wardęga został.
Wardęga
Pęk. Ale jednak chciałem je zabić, nie? To jest nieszczere fuck. Ona zrobiła mi fuck, ale nieszczere.
Bym chyba niestety kill, przepraszam, przepraszam.
Czekaj!
A potem mega!
Wow! Mega!
A potem na live'ach będzie Patty! Czemu tak powiedziałam?
Patty,
Patty, czemu tak powiedziałaś? No wiecie, z tym wow mega każdy to widział, nie? Ja tylko o tym powiedziałem, że to jest ten, że za dużo tego mówi. Że nieważne co jej pokażesz, to to mówi wow mega, no ale to prawda. Jak ja bym tego pierwszy nie powiedział, to by kto inny o tym pierwszy powiedział. To jest nic złego chyba, nie? <laughs> Ja nie wiem. Strasznie mi dokucza ta Patrycja, no. A ja się nie gniewam, luz. Luz. Nie no, pękło mi trochę serce.
No niestety, niestety, ale powodzenia na Fame MMA.
Patryniu! Tak, ogólnie to wszystkim życzymy powodzenia, prawda?
No, powodzenia.
Oby wam się nic nie stało.
Prawda.
Tak.
No.
Myślę, że Zabielski Mary, nie znam.
Zaraz obejrzymy. Ale no wiecie, jednak to też mi odbiera dużo męskości, nie? Że cztery dziewczyny siedzą i wolą jednak Zabielskiego ode mnie. To kim ja kurwa muszę być? W ich oczach. Ale ja no, nie powiem, że miałem problemy z dziewczynami, ale zawsze te powodzenie takie miałem średnie. Jakby przy bliższym poznaniu zyskuję. <laughs> W ten sposób. No ale z Zabielskim przegrać i Błońskim, no to niziutko, niziutko. Słaby wizerunek mam, na to wychodzi. No bo zobaczmy, co Zabielski prezentuje. TikTok Zabielski. O, jakiś nówka sztuka jest.
Tak? Jest dobra. Pozycja do parteru, skrętówka nożna. Tak? Wyprowadza cię przeciwnik czas prosty. Tu łapiemy i o! Ała. W sekundę jest knockout. Tak? Jest dobra. Pozycja do parteru, skrętówka
Tego kurwa nie znałem, nie? <laughs> Takiego nie wiem, czy to kurwa, jak to nazwać w ogóle, ale no.
Siema, dzisiaj naprawdę był wyjątkowy trening, ponieważ odwiedził mnie Adam, a on kiedyś mega dużo trenował i postanowił, że pomoże mi w przygotowaniach do walki. Pokazał mi, jak się ustawić, zrobiliśmy lekki sparring i skrętówkę nożną. Jeżeli chcecie zobaczyć cały nasz trening, to zapraszam na mojego Insta. Siema.
Nie no, ja wiem, że oni sobie robią jaja. Ale no, oni w specyficzny sposób to robią.
Siema, odkąd zacząłem trenować, naprawdę mi się to spodobało i czuję się w tym coraz lepiej. Wczoraj nauczyłem się wyprowadzać ciosy proste oraz miałem lekki sparring i tak jak widzicie, naprawdę bardzo dobrze mi szło. Na koniec jeszcze ćwiczyłem jedną z moich ulubionych rzeczy, czyli obalanie. Siema, odkąd zacząłem
Ej, nie pisz tak, dlaczego tak napisałeś? Rumunek. <laughs> Dzięki. No, widzicie, no to przegrałem. Dla dziewczyn Zabielski jest więcej wart.
Nikogo tak osobiście w sumie, więc no tak strzelam, Zabielski Mary i fuck Błoński.
Ja dam kill Filip, bo my się nie zgrywamy charakterowo.
To tak <laughs> wygląda.
Ja z nim kocham spędzać czas tak na chwilę, ale na dłużej myślę, żeby to nie wypaliło. Fuck Błoński i Mary Wardęga. No też jest taki starszy, taki wydaje się poukładany.
Marcin Dubiel, Kamil Szymczak, Kuba Armada.
To jest mocne zestawienie ogólnie, bo wszyscy są przystojni, co tu się oszukiwać.
Ja mam, jakby ja Kamila nie znam, nie po, w sensie poznaliśmy się tylko cześć, cześć, więc nie znam go.
Pora umierać. Nie martw się, Sylwek, ty jesteś dobry chłopak. A te pustaki patrzą na grzywki Błońskiego i Zabielskiego. A, tam nieprawda. Mówię wam, tu wszystko chodzi o to, że jestem krasnoludem. <laughs> Pewnie o to chodzi. <clears throat>
Więc dam chyba tutaj kill. Dałabym
Tego w środku ja nawet nie kojarzę. Nie wiem, kto to jest Kamil Szymczak.
Mary Kuba i Fuck Marcin. Z Marcinem
Ten Kuba Okso to wiem, że z Dubielem nagrywa. A Dubiel to Dubiel, to każdy go zna.
raczej na dłuższą metę byśmy się nie dogadali tak w małżeństwie. O nie, nie, nie. Ale z Kubą myślę, że tak.
Ja bym chyba Mary Kuba, Kamila bym zabiła.
Dałoby radę.
Nie, Kamila bym fuck.
Nie, nie.
Kamila bym fuck, a Marcina bym zabiła.
A ja Kamil
Ale to widzicie, to ja nie lubię tego formatu ogólnie. Bo nawet ostatnio go krytykowałem, ten format. Bo jednak jest taki, no. O! O matko, jakie tu dali zestawienie, nie? Robert Lewandowski, Wojtek Szczęsny i Dzban Sweet Lovers.
Chętny i
To aż obejrzę.
Chilera. Shepherd, Shibba-dum-bum, shibba-dee-da, dee-da, doo-da, doo-da, shibba-dab, shibba-dab, shibba-dum-bum, yeah.